Już na moim koncie, jak pokazywałem wam, że będę rysować. Yy, zaczynamy od jak ja bym to narysował. Yy, potem będzie duch, potem będzie zombie, a na koniec horror. Yy, w sumie to, to już jest horror, ale trudno. Weźmy się do rzeczy. Na początek muszę, żeby dla, żeby było ładniejsze, po mojemu teraz robię to, czyli na początek robię takie coś. Ja zawsze tak robię, nie ma, nie ma rzeczy, której nie narysuję bez czegoś takiego. Szkicowanie skończone, oko już też pokolorowałem. Teraz zabierzmy się do kolorowania. Zacznijmy od kolorowania koloru. W sumie to po tej części, czyli tutaj, no nie ma prawie korony, ale na razie. A więc zaczynamy. I tak. Yy, najpierw zrobię takie, o, coś takiego. I resztę pokoloruję może to tą kropeczkę taką. W sumie to nie ma sensu. I teraz weźmy się za kolorowanie całej jego twarzy. No, weźmiemy oczywiście niebieski. Mam tak naprawdę pisaki słabe. Mam słabe pisaki za uszami. Tak naprawdę. Ech. Koloruję, koloruję dalej sobie sobie. Ta część za chwilkę będzie skończona. No, jeszcze trochę tam do, dopracowywuję. Pyk, trochę tutaj, jakoś tutaj. No i w sumie według mnie praca jest już skończona. Yy, tak się prezentuje całość, a tak się prezentuje kawałek. Potem będzie duch. Skoń- jutro, znaczy w sumie to dzisiaj to nagram. No dobra. Yy, no, pokażę, niedługo będzie short, jak robię to.